Ten rok, dwa z tym materiałem pod tym kątem był bardzo ciężki. Z występami na żywo też na pewno miałem, o jest, tyle myśli, żeby, wiesz, rzucić to.
Crowdworki czy cały stand-up?
Cały stand-up.
Uuu.
Cały stand-up, bo to po prostu już były takie sytuacje, ja nie mogłem jakby z chwilą wejścia na scenę cztery osoby drą ryja, jakby to już takie sytuacje, że nawet ty nawet nie wiesz, co oni krzyczą. Ty nawet nie masz sekundy, żeby zareagować. Bo jakby to jest w ogóle parę krzyków naraz, wiesz, w ogóle bardzo często jakieś grupy najebusów, które gdzieś tam siadą z tyłu, wiesz, i sobie coś tam krzyczą i.
Trochę wpadłeś we własne sidła, nie? Że tak ci to dobrze szło, że jesteś uważany za mistrza tego crowdworkingu z ludźmi. No ale teraz w sumie każdy tego oczekuje, nie? Więc masz trudność pewnie z wyjściem ze swoim materiałem gotowym, który chcesz powiedzieć od A do Z.
Tak. Ogólnie no lepiej mi się występuje nie dla ludzi, którzy kupili na mnie bilet, tak.
Szukajcie podcastu Dobry Przelot na YouTube i Spotify. Tam cała rozmowa.